Cześć dziewczyny, witamy sprzed Zary, a na witrynie spódnica z kokardą między nogami.
<laughs>
Idziemy sprawdzić, co w Zarze piszczy i sprawdzimy też jeszcze inne sieciówki. Zaraz zaczynają się wyprzedaże, może coś fajnego upolujemy, ale już tutaj Karola ogrywa garnitur, wygląda naprawdę nieźle.
Ten garnitur zacny.
Także chodźcie z nami, poprzymierzamy, zobaczymy coś Karola, coś ja, na pewno coś upolujemy. Od jakiegoś czasu Zara zmienia swój imidż i te sklepy wyglądają już trochę inaczej, jakby luksusowo.
Luksusowo.
I na przykład to drzewo ma o tym świadczyć i w ogóle tak bardziej rozłożone kolekcje, nieściśnięte tak bardzo.
Chociaż najbardziej luksusowy sklep to jest chyba w Arkadii w tym momencie.
Tak, ojej, tam rzeczywiście jest bardzo ładnie.
No.
Ja tutaj coś do mierzenia wzięłam, ale pokazujemy, że to jest największy hit, taki bombkowaty.
Tak, teraz bombki znowu wkraczają. Ja pamiętam czasy liceum, kiedy bombki były modne, a teraz znowu.
<laughs> I zobaczcie, bardzo dużo czerwieni jest w sklepach.
Bo czerwień jest hitem tego sezonu.
I teraz też uważajcie dziewczyny, to jest czerwień taka bardziej makowa. I teraz wam pokazuję czerwień taką krwistą. Widzicie różnicę? Nie, niewielko widać.
Nie, nie widać, w telefonie nie widać.
Ale zobacz, na przykład tamta czerwień jest już zupełnie inna, tak?
Tak.
Ta jest jeszcze bardziej makowa, ta. Nie wiem, czy to widać. Że czerwień czerwieni nierówna. O.
Czerwień czerwieni nierówna, to właśnie powiedziała Suzy, nie wiem, czy widziałyście, ale zobaczcie, że faktycznie trzeba sobie dobrać do koloru skóry, w której się wygląda najfajniej.
Tak. Ta jest makowa. Tak. Tak.
Tutaj fajne spodnie, ja je mam w kolorze, ja je mam w beżu i czarne. I one są naprawdę fajne, fajnie się układają, więc też na większe dziewczyny w rozmiarze plus size będą naprawdę spoko i dobry skład, bo tutaj jest chyba wiskoza i modal, albo wiskoza.
Tak, modal i...
O, modal i 11% poliestru, ale
A 89 modal.
są naprawdę fajne i zobaczcie, teraz są w takich wakacyjnych kolorach. Ja mam właśnie beżowe i czarne i mega mi się sprawdzają. A zobaczcie w ogóle, jak tutaj jest taki wakacyjny vibe. W ogóle super jest ta różowa koszula, ma piękny kolor. Ta biała tutaj wytłaczana też w ogóle jest super. No to tutaj też super. No a tu mamy Suzy przeglądającą ubrania i tutaj oczywiście najmodniejsze też w tym sezonie cytryny. I w ogóle ta sukienka jest taka włoska. Ta, tu, o.
Aha, rzeczywiście. O.
No i tu jest jeszcze jedna w cytrynki. Ale tamta ładniejsza.
O. Ja dzisiaj w zestawie z tatum lnianym, ale znalazłyśmy też taką dłuższą kamizelkę i byśmy chciały ją razem z Karolą przymierzyć. Także ja mierzę pierwsza, zaraz zobaczymy. No bo taka też fajnie by się stylizowała, na przykład z krótkimi spodenkami, coś pod spód rozpięte, więc sprawdzamy.
I ona ma w ogóle super skład, bo tutaj jest chyba len, wiskoza.
Mhm.
Tak.
Len i wiskoza.
Mierzymy. No i tutaj jest mały ząg, bo to jest do stylizowania, żeby pod spód było coś ubrać, coś założyć.
Coś ubrać.
I tutaj jest stały stanik na zewnątrz. Także ja nie.
No ja też chyba, nawet nie wiem, czy będę mierzyć, bo...
Jakby zamysł jest fajny, tak? Ale no to nie.
No ale kto tak nie robi? <laughs>
Oj, bo jestem leniwa. No wiecie, jak to z przymierzaniem. Piękna sukienka. Troszkę tu mi wychodzi bokiem, ale jest piękna.
No jest śliczna.
Pokazujemy tę koszulę, bo jest całkiem niezła, słuchajcie, lniana, ale ja szukam takiej idealnej, jak mamy z Massimo, tą taką w niebieskie paseczki, to szukam coś właśnie z różem,
Jest fajny kolor, ale jednak, nie wiem, nie kupiła mnie jakoś tak do końca.
ale chyba nie do końca. Coś tutaj nie, ale może jak obejrzę vloga, to stwierdzę, że jednak taki wrócę po nią. Ładne jest to, że ma ukryte guziczki.
No i ten kolor ogólnie jest naprawdę ładny.
Tak, ale wiecie, no nie padłam. Ja rozumiem, Zara dostępna dla wszystkich w całej Polsce, na całym świecie. Ja wszystko rozumiem, to jest fajne. Natomiast to nie jest fajne. To nie jest fajne, dziewczęta.
Ale jaka flaga <laughs> Polski.
<laughs> Nie, ale dlaczego?
<laughs> Jeden taki, jeden taki. <laughs>
Dlaczego? Nie.
Ale ta torebka jest, nie jest zła, no w najmodniejszym kolorze ja bym nie kupiła, ale...
Oraz kwiat na szyję dla ciebie, Karolka.
<laughs>
Jesteśmy w Mango i widzimy tutaj bardzo ładny, wydaje mi się, że lniany komplet różowy, fuksjowy nawet bym powiedziała. No len, len.
Len.
I są do tego długie spodnie i taka kamizelka.
I tutaj zaraz, a tu chyba jeszcze jest marynarka.
I jeszcze, jeszcze jest marynarka. Bardzo fajny, mocny, fajny kolor.
No to jakoś od razu widać, co trzymasz w ręce, co bierzesz.
Tak. Słuchajcie, bo ja mam piękny koszyk, chciałabym powiedzieć, z Ochnika, ale Karola się w nim zakochała. No i co? Muszę jej oddać, tak? No bo tak ciężko tutaj pracuję, muszę ją motywować do dalszej pracy, więc oddaję i teraz sama nie mam koszyka i sobie szukam. I co myślicie o takim koszyku?
No, on jest super, jest piękny i tak, i jest w ogóle, bo ty lubisz torebki, które są na ramię, a ja lubię do ręki, więc ten jest koszyk idealny, jeszcze ten kolor do twoich klapeczek z Mark.
Torebce? Karola mówi, że jest stworzony dla mnie. Tak. Tak, ja tylko tak chodzę, o. No właśnie, z Marko do tych klapeczek, prawda? Że ten brąz mi się połączy z tymi klapeczkami.
Tak.
Ojej, a jak już jesteśmy przy klapeczkach, to te... Słuchajcie, ja myślałam, że nasze mokasyny Vico są najwygodniejsze pod słońcem kapcie, ale te też są takie wygodne, jest mi w nich tak dobrze, bo latam w nich cały dzień i naprawdę wow. No ale to hiszpańska robota, a oni potrafią robić espadryle. No, to co brać?
Brać.
Brać, dobrze, biorę. A dla dziewczyny w rozmiarze petit jest też taki mały koszyk, bardzo ładny również. I faworyt Karoli na wieczorne wyjścia.
No,
199 zł. Limitowana edycja. Ciach.
No ta torebka jest naprawdę fajna.
Też ładny.
Na wakacje dziewczyny, na takie kolacje super.
Prawda? Też fajny. Takiego nie potrzebuję, bo ja mam tą beżową moją z mojej kolekcji, ale ten koszyk biorę.
Duży koszyk wraca do domu.
Słuchajcie, w Mango jest naprawdę dużo ładnych rzeczy. Kolorystyka taka fajna, wesoła, kolorowa i zielone, i różowe, pomarańcze, ale przechodziłyśmy i taka sukienka nam wpadła w oko.
Tak, te różowe w ogóle.
Również taka urocza, wdzięczna.
Bawełniana, bardzo ładna i ona będzie taka ubierająca bardzo.
Tak, tak. Wielokrotnie mówiłam, że bardzo lubię połączenie czerwonego, granatowego i białego. I tak właśnie tutaj w całych setach poukładane jest w Oysho. Jeszcze też błękit fajnie, wymiennie, zamiast granatowego. I jakoś tak nam się podoba ta ściana <laughs> z tymi kolorami w naszym stylu.
Ale w ogóle fajne te sportowe sety, że widzicie, że macie takie krótkie spodnie, leginsy i do tego sportowe topy. Fajny, fajny, fajny w ogóle zestaw. I właśnie na tę koszulę narzucić i już macie taki lifestyle'owy look.
Mhm. Fajny look. Szczerze mówiąc, powinnam przymierzyć ten set, bo potrzebuję czegoś do tenisa, ale nie ma siły już.
O, to fajne.
<laughs> No to fajne.
Jestem za.
Wpadła nam w oko ta sukienka, którą nosimy w zestawie takim o razem.
I to jest w ogóle fajne też, wiecie, jak jedziecie na wakacje, po prostu na strój kąpielowy.
Mhm.
Ja jest bardzo, bardzo, no tak.
Dziewczyny, w HM jest już wyprzedaż i teraz pokazujemy Wam koszyki, jakie są dostępne, różne wzory. My mamy ładniejszy, my mamy ładniejszy.
Tutaj zobaczcie, jeszcze w ogóle fajna w H&M sukienka z wiskozy, z takim ozdobnym paskiem, w ogóle bardzo przyjemna i 127 zł. Ja mam bardzo podobną z ubiegłego roku, tylko taką przewiązywaną bez tego paska. I tutaj jeszcze taka bawełniana, krótka sukienka, też fajna krótka baza do wakacyjnej stylizacji. Wiecie, no to marynarka, fajny koszyk, klapki i wyglądacie ładnie.
Role się odwróciły i mamy Karolę w sukience, w której ona się nie czuje, ale też takie rzeczy Wam pokazujemy, żebyście wiedziały.
Ta sukienka ogólnie jest ładna, ma ładny wzór.
Mhm.
Jedyne co, no to strasznie tutaj poszerza.
Poszerza w ramionach.
Ale ogólnie jest naprawdę ładna, bardzo przyjemna. Fajny wzór, bo te kwiatki nie są takie, wiecie, rzucające się w oczy.
Mhm. Tak, bo jakby ten wzór nie męczy, prawda?
Tak.
Dziewczyny w większych rozmiarach. Jak chcecie dobrze wyglądać w stroju kąpielowym, to Karolina rekomenduje ten konkretny z HM.
Tak, ja go bardzo lubię, bardzo dobrze się w nim czuję i jest naprawdę ładna.
I jest taki i jest też w takiej wersji
Tak, ja polecam ten czarny, chociaż ten też jest uroczy, ale ja coś w paskach tak nie do końca, ale czarny jest super i w ogóle fajnie, bo on ma miseczki, więc trzyma ładnie biust.
I też... I granatowy.
I granatowy. I tam jest jeszcze taki niebieski.
Bardzo ładny.
O.
Chcemy przymierzyć kapelusz, bo ja we wszystkich wyglądam źle.
Ale ten jest naprawdę ładny i coś czuję, że tu będzie dobre, dobrze, dobrze.
Dobra, sprawdzamy.
Ej, ładnie.
<laughs> Pierwszy kapelusz, co pasuje w miarę.